Oto wiadomości z ostatniej chwili. Jeśli chcesz wziąć udział w szkolnym konkursie poprawnej polszczyzny, zapisz się już teraz. Terminy mijają 20 lutego.
Niestety, nie możesz już się zapisać na konkurs matematyczny Kangur, który odbędzie się w marcu.
Ale nie smuć się, ponieważ możesz pokazać swoje siły w konkursie recytatorskim, który jest już w marcu.
Czy wiecie, jak napisać grzyb żółka, miraż, kamuflaż? Chodzicie do klasy piątej lub szóstej? Jeżeli tak, zgłoście się do konkursu ortograficznego. Jeśli nie, skorzystajcie z tego słownika.
At a sports school there are school subjects like maths, English, science and geography, but every day the students also do sport. Jeśli wiesz, o co chodzi i żadne słowo nie jest dla Ciebie tajemnicą, weź udział w szkolnym konkursie języka angielskiego.
Do zobaczenia w następnym programie!